Dzień dobry. Zacznę tak. Pomimo rezultatu cztery cztery, piłka nożna i pomimo naszego prowadzenia, nie mam dzisiaj żadnych absolutnie pretensji do naszych zawodników. Byli świetni. Z pełnym przekonaniem mówię, byli świetni dzisiaj. Eee, jedyną możliwą e, taką, e, jedyną rzeczą, o którą mogę mieć do nich pretensje, to jest brak skuteczności. Całą przerwę mobilizowaliśmy się na jedną rzecz. Nie mogą uwierzyć. Nie mogą uwierzyć, nie mogą uwierzyć. No i niestety w tym momencie sędzia dał wiarę. Mieliśmy ewidentny rzut karny. Nie wiem, czy to była czterdziesta ósma czy czterdziesta dziewiąta. Mieliśmy ewidentny rzut karny na, przy wyniku dwa zero, czyli duża szansa na strzelenie trzy bramki. I od tego momentu zrobił się totalny chaos na boisku, wprowadzony niestety przez arbitrów. E, zaczęli sędziować, niezrozum-, zaczęli podejmować totalnie niezrozumiałe decyzje, ale w obydwie strony. I zrobił się chaos. No niestety, e, niestety rozpędzili Garbarnię. Nie powiem, że mieli wpływ na wynik meczu, bo oczywiście jeszcze można było e, ratować tę sytuację, ale dali wiarę zawodnikom Garbarni, że ten, w tym meczu jeszcze można coś osiągnąć. E, Tyle o meczu. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy naszego zespołu, sprawa wygląda tak. Nie przegraliśmy szóstego meczu z rzędu. Nie przerwaliśmy tej serii, pomimo że były problemy na jakieś na boisku. Pokazali chłopaki dzisiaj świetną grę. W wielu momentach naprawdę byli przede wszystkim bardzo dobrze zorganizowani i brakło tylko wykończenia w wielu sytuacjach, żeby strzelić drugą, trzecią, czwartą, piątą bramkę, bo to był mecz, gdzie można było strzelić więcej niż cztery bramki. W takich, w takich trudnych momentach, jakbyśmy wygrali cztery zero, nie, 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 nie mówiłbym o tym, ale w takich trudnych momentach, po takim meczu, może nie w trudnym momencie, bo nie jesteśmy w żadnym trudnym momencie, bo my naprawdę dobrze graliśmy w tym meczu. Po takim meczu czekam na reakcję zespołu na następny mecz i wierzę w to bardzo głęboko jako trener tego zespołu i obserwujący tych zawodników, którzy walczą w każdym treningu i o skład, i o zespół, że będziemy do końca rundy bardzo dobrze skoncentrowani w meczach i będziemy osiągali dobre rezultaty. Dziękuję bardzo.
Szalony mecz, trochę roller coaster. Na pewno duże słowa uznania dla chłopaków, że po pierwszej fatalnej połowie gdzieś dźwignęliśmy się mentalnie i byliśmy w stanie odwrócić losy meczu. I tak naprawdę dopiero gdzieś we fragmentach drugiej połowy włapaliśmy odpowiedni dla siebie rytm i, i z tych fragmentów myślę, że e, możemy być zadowoleni. A co do pierwszej połowy, to, to na gorąco nie chcę i tak oceniać. Na pewno przegraliśmy tą walkę bezpośrednią. <clears throat> Ten bardzo agresywny styl Jastrzębia w defensywie, nie mogliśmy się z nim, z nim poradzić i, i tą grę bezpośrednią. Tak, tak, także Jastrzębie w tym elemencie na pewno w pierwszej połowie bardzo mocno nas zdominowało.